Czy my mamy się ubrać też do tej kamery?
Ja nie idę do kamery.
Co ja zrobiłem, że się ożeniłem? Chyba pijany był. Zamiast Marysi to wziąłem Krysię. Jak ja teraz będę żył?
Dziecko musi mieć matkę i ojca. A ojciec jest tak samo ważny jak matka. Jak matka gdzieś wyjedzie, to nawet ważniejszy.
Nie róbcie ze mnie z igły widły.
Ale nie zaczynajcie od jedzenia, bo to nie nasz zwyczaj. Proszę nalać wódkę.
No, buty już mam i jadę tego.
Powinienem się z tobą ożenić.
Ale przecież ty jesteś żonaty.
No żonaty, żonaty. Żona cię bardzo polubi.
To jest ta chwila, już się zaczyna. Piję se drina i tak mogę co dnia. To jest ta chwila, już się zaczyna. Piję se drina i tak mogę co dnia.
Nie wiem, ja mam coś takiego. Jak się normalnie ubiorę, to chce mi się pracować. A jak tylko to nałożę, to bym leżał.
I wyleciałam, a tu chłop stoi i ja mówię, chłopie, coś ty zrobił. A on mówi, przepraszam.
Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal nadziei. Iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza.
I nigdy nie żeń się z babą, jak ma wąskie usta. Najlepsze są usta średnie.
Ale cycki duże.
To jest praca profesjonalna i to jest wykonawca inteligentny.
Moja klamka nabita, do tańca zapraszam, moja klamka nabita.
Się przywitaliśmy, pogadaliśmy, kawę my wypili.
Z mojego doświadczenia wynika, że najlepszy jest alkohol.
Swoją drogą pospieszyli się. Dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba.
Ja tam wódki nie lubię.
Kobieta musi dbać o siebie, o higienę, bo jak nie dba, to już wtedy żaden facet nie będzie chciał.
Wesele, hej wesele, hej wesele, tańcowało, grało i śpiewało ile tchu. Dlatego weseliska było ziemi mało i nawet nieba mało było mu. Dlatego weseliska było ziemi mało i nawet nieba mało było mu.
Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.
Najważniejsze jest, żeby faceta trzymać krótko.
No, kończcie flaszkę i do domu.
Chodźmy, bo będzie na nas jeszcze.
Para pa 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 para pa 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 pa.